Przez niebieski żołnierze. Nagle czerwony żołnierze wszędzie. Czerwony żołnierze zabijać. Wszystko. Tarrok uciec tu. Czerwony żołnierze nie tu. Oni boją gaszluk. Ty pomóc. Tarrok boli.
Co to jest gachluk?
Duży zwierz, dużo nóg ma. Gaszluk groźny. Zjadać ork, zjadać człowiek.
Ach, masz na myśli pełzacze. Co mogę dla ciebie zrobić?
Tarrok chcieć mocny lek, albo Tarrok umrzeć.
O jakim lekarstwie mówisz?
Gaszlug otruć Tarrok. Tarrok chcieć lek. Głupi, głupi Tarrok, zgubić lek, nie znaleźć.
Jesteś przyjacielem Ur-Shaka, tego szamana?
Ur-Shak niewolnik, jak Tarrok. Ur-Shak uciec dawno, dawno temu.
Twój przyjaciel powiedział mi, że mógłbyś dla mnie zrobić ulu-mulu.
Tarrok bardzo słaby, nie ma lek. Tarrok umierać. Obcy przynieść lek, wtedy Tarrok pomóc.
Potrafisz porozumiewać się w naszym języku?
Tarrok u ludzi długi czas. Tarrok dobrze słuchać.
Odzyskam twoje lekarstwo.
Tarrok słaby. Obcy wrócić szybko albo Tarrok umrzeć.
No to mamy kolejną misję, ale o ile pamiętam, to... To gdzieś nie powinno być jakiś napój. Nie wiem, jak jest to możliwe, że tu przeszliśmy. Ale spytam się, czy to to. Gdzie on jest?
Nie mogę znaleźć twojego lekarstwa.
Obcy szukać więcej. Lek gdzieś tu. Tarrok uciekać od gaszlug. Tarrok chować się i uciekać. Obcy przeszukać niszę też.
To jeszcze tu... Jezu. E, no. Miałem nagrywać całkiem niedawno. Aha, to jest to. Ale wtedy zaczął nagrywać Citson. No to to tym bardziej, bo większa, większa część moich widzów was ogląda Citsona, więc no moglibyście uznać to za plagiat. On zaczyna, ja, za, ja zaraz po nim. No, be, bez sensu.
No i sobie tak <clears throat> ostatnio myślałem, że zacznę nagrywać. Pierwszą recenzją będzie oczywiście e, Painkiller. <coughs> Przepraszam, coś mnie gardło boli. Painkiller Battle Out of Hell, oczywiście. Ale, ale nagle Megazajkę na stronie studia ogłosił wybory na recenzentów. Dwóch. No i wtedy myślałem, że się załamię, ponieważ no duża część, no, no nawet e, nawet spora część, no nie wiem, czy tam spora i no wiecie, o co mi chodzi. To to jest to. A zobaczę, jeszcze się tu przejrzę, rozejrzę. No i pomyślałem, że znowu nie zrobię, poczekam na odpowiedni moment. Już chciałem na swoim blogu e, robić te recenzje, te, te pisemne, ale jakoś nie mam czasu na pisanie, zawsze ktoś mnie zagada, zawsze muszę coś zrobić. No i tak to jest. No i wtedy w sumie tak myślałem, że a co tam robię, najwyżej mnie zlinczujecie. Ja nie wiem, czy wam się to spodoba, dlatego proszę o waszą szczerą opinię. Czyście byście chcieli, abym ja, M C Patryk tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć, znany też jako WolfMan, chociaż prawie w ogóle nie znany pod tym pseudonimem,
Muszę już iść.
Obcy wróć.
e, No kurde. Yy, no, że robił recenzję. Czyście byście tego chcieli? Bo jak tak, to ja bardzo chętnie. To ja już bym zaczął nagrywać. Pewnie oglądacie to gdzieś tak na oko trzydziesty, trzydziesty pierwszy sierpień. No, w najgorszym wypadku pierwszy wrzesień. Uuu, aż mnie wstrząsło. To była wstrząsająca wiadomość. No. I ja już wtedy bym zaczął nagrywać, a jak się wam to nie spodoba, to przestanę i zacznę pisać. No. Whee! Czyżbym nie wracał do punktu wyjścia? Nie. Pierwsze miejsce walki. Tu gdzieś Gorna zgubiliśmy. O, jesteś!
Witaj! Znowu szukasz kłopotów? Ciągle mi podpadasz.
What?
Do boju!
Czy, czy jedzie po drabinie? Czy biega po drabinie? Nie! Dobra, chodź. Może nie przejdziemy. Chyba że przeszlibyśmy tędy. Chyba szykuje się rewolucja. Te. Czy to widzę jak? Chyba że tędy. Jaki murzyn? Nie, to trzeba taktycznie myśleć. Te. Chodź, murzynie, przejdziemy inną drogą.
Hejo, hejo, hejo. O. Chciałem znowu powtórzyć, że <laughs> ściszyłem dźwięki z gry. Ja jestem dziwny. No chodź tu, murzynie. Come on, come on. Tak w sumie zmontowałem już, tak jeśli was to interesuje, czterdzieści osiem odcinków. Ta liczba wciąż rośnie. Szczególnie, że teraz nagrywam. Chodź. Chodź. I weź tu z murzynem gadaj. Ej, tutaj nie wejdzie. Patrzcie, prawie. A tędy? Oj, ta sztuczna inteligencja mnie powala. On chodzi i spada. No, sztuczna inteligencja to to nie ma za wiele do gadania. A znajdziesz się później. Mam dwie mikstury natychmiastowego uleczenia.
Nie mogę znaleźć twojego lekarstwa.
Obcy szukać więcej. Lek gdzieś tu. Tarrok uciekać od gaszlug. Tarrok chować się i uciekać. Obcy przeszukać niszę też.
Ty murzy... No dobra, ty nie jesteś murzy. Gdzieś to powinno być. Chyba. Gdzieś chować się i uciekać. Sam się chowaj. O, o, coś. Nie, to skała. Myślałem, że... Jezu.
Hem. To zaczyna być irytujące. Jak tego zaraz nie znajdę, bo... Co to są za mik-, napój błyskawicznego uzdrowienia? To chyba powinno być to. Ale nie! Chować się i uciekać. Chować się i uciekać. Chwila, ludzie, ja, ja tu otworzę sobie poradniczek. To jest rozdział który? Czwarty. I e, może no, zanim uda się zadać Losowi w nowym obozie porozmawiać z Satorasem. Trafimy to na grupkę najemników, no wśród nich Nagorne. Ale co ciekawe, dobra, wyobraź. Zostaliśmy wybrani do misji mającej na celu odbicie kopalni z rąk Meza, T L L L. Udać się do kopalni, wszędzie walają się trupy, można pobawić się w hienę cmentarną i pokradać. Aha, aha. Kopalnię, zabij wszystkie napotkane pełzacze, niemal na samym dole znajdziesz poszukiwanego szamana. Jest dość poważnie chory i prosi o należenie zagubionej gdzieś leczniczej mikstury. Znajduje się niedaleko nas w szczelinie między kamie-, kamieniami. Niedaleko... Gdzie on jest? Przewróci do orka i gdzieś w szczelinie między... No i tu jest fajny taki błąd, nie przedzie. W szczelinie między kamieniami. Niedaleko. No to szukamy, nie? Szczelina i dwa kamienie. Miał być niedaleko nas. Albo ja jestem ślepy, albo coś się zbugowało. Obstawiałbym to pierwsze, że jestem ślepy. Tak. Szczelina i dwa kamienie. A to jest jakaś szczelina i dwa kamienie. To jest wręcz wkurzające.
Tu nie piszę dokładnie, gdzie jest. Szczelina między dwoma kamieniami. Myślę, że coś tu jest. Tędy tak się nam nie da przejść. O Boże, chwila ludzie. Szczelina między dwoma... Dość poważnie chory. Mm, dobra. E, nie, niemal, niemal na samym dole znajdziesz poszukiwanego szamana. Jest dość poważnie chory i poprosi cię o odnalezienie zagubionej gdzieś leczniczej mikstury. Znajduje się niedaleko nas, w szczelinie między kamieniami. W podzięce wykona dla ciebie broń. W szczelinie między kamieniami. Gdzie ty do cholery tu widzisz szczelinę? Mie- No i to już mnie wkurza. To był błąd. Nawet nie chcę się leczyć. Miał być niedaleko. Myślałem, że tu już jest. No ja cię kręcę. Bełt. A wezmę nawet. Można sprzedać za jeden. Tam jak pójdę, to mnie zabiją. Ludzie, ja już nie mogę, nie? Dobra ludzie, ja idę obejrzeć jakiś filmik na YouTubie, bo... Bo, bo... To jest upokarzające. Tu nie ma żadnego lekarstwa. Dobra, ja zaraz wracam. Cześć, czołem i nara.